To skoro to po drodze, to może ci pomogę.
Nie ma opcji.
Kurna, ja też chcę.
Ślepo widzę? Coś jest ze mną nie tak?
Mam prośbę.
The Crew, The Crew, The Crew. E, dobrze, pamiętam, co mi Hedosi zrobił. <laughs> Jak mi przeszkodził.
Ach, zaczyna się!
Pierwszy krok, lecimy do Rosji. Tam musicie zabić kilku przeciwników mojej rodziny. GhostDrake! Atakuj! Okej, starczy GhostDrake.
Musimy spadać. Przeciwników mojej rodziny jest więcej, niż myślałem.
Dolamy! Siwy na stopę!
Powinniśmy zrobić drużynę tak, jak wy kiedyś z The Crew. Nazwiemy się yy, Zniszczeni Niszczyciele.
Szczerze? Kupuję to.
Okej, zniszczeni zniszczyciele. Gdzie jest Su?